To jest? Nie wiem, co jest na filmie, kurwa, ale, A chuj do tego. Nie no, ciebie. cię. Nie nagrywam na cię. Czy... Nagrywam, wyjdź, wyjdź, kurwa. nagrywam wyjdź, ją. Kurwa. Nagrywam ją. Ale nie nagrywam nie nagrywa mi, ja tu Mo, na Mogę kurwa. cię nagrywać. Zwykle nie wtrącam się w takie sprawy, ale to jest jakiś armagodon. Zobaczcie co w ogóle ten... pierdolnięty, nie... Nie... Wyjść, to? to jest... To taki kozak, A jeśli nie będę stąpił teraz. Ale trzeba kurwa nie? No bo nie. Co teraz zrobisz? Co ty powiedziałeś? 19-ego ci kurwa zajebie, nie? Zajebie ci do kurwa zajebie cię Przysięgam się nie będę tutaj bić kurwa, ale ci zajebie ci tego. ego Przysięgam cię, kurwa Rozkurwię ci Nie I znowu spierdalasz, tak? Sprzątaj to, wyjdź. a kto to posprząta? To wyjdź, wyjdź kurwa Ja się nie będę z teraz. teraz kurwa,